Broken arm people always trying to spend my time. Collagen injections injected right into my mind.
Hej, witam wszystkich widzów Zjednoczonych Republik Grania. Ja jestem Rock. To jest Battlefield trzy w trybie Team Deathmatch, zdaje się. A to jest bardzo przyjazny daszek, na którym sobie taką miejscówkę zorganizowałem. Ale chyba nic z tego nie będzie, bo strasznie tu przybyło sojuszników i się robiło piekielnie ciasno. Aha! Pulpik. Mam cię. A jednak może tu się trochę uda posiedzieć. Okej, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Tu zaraz ktoś będzie wchodził, co? Ubili go. Dobra. Mój czujnik ruchu. Oła! Plecy aż mnie w kręgosłupie zakuło. Uh! No dobrze. Znacznik odrodzeń posadziłem w tym miejscu. I to chyba był dobry pomysł, bo powinienem mieć dostęp do pleców naszych rywali. Ale nie. Coś nie widzę. No dobra, spróbujmy zająć może ten budynek. Stawmy tu znacznik. Tradycyjnie. Budynek to nie jest taki dobry pomysł chyba. Tu może być też wesoło. Z tamtej strony chyba będą szli, albo z tamtej. Albo z tej. A, mam cię, Vesper, mam cię, bratku. Dobra, spokojnie. Z tej strony czujnik będę wszystko widział. Chyba bardzo dobre miejsce zająłem. Tam są przy drugim budynku. Rzućmy im granat. Trzymajcie głowy nisko. O tak. I teraz <laughs> hy, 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 moi ulubieni rywale. A jak?
Będą tu szli pewnie. Tam idą. Czyli wyjdą z tej strony. Dobra, na razie jesteśmy tutaj bezpieczni. Pozostanę tutaj przez jakiś czas. Coś ciekawego z tamtej strony? Idą, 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 idą. Gwożdżenie się udało. Dobra. Nasi górą, okej. O, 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 gdzie w tym po oczach, jak rany Julek. Tam chyba ktoś był. I już go nie ma. Okej. To pora zmieścić, zmienić miejsce, tylko
Potrzebuję amunicji.
potrzebuję ammo. Dobra, wzięliśmy ammo. Potrzebuję ammo, żeby postawić e, znacznik gdzieś w innej lokalizacji. Zaraz, zaraz. Tamci będą z tej strony szli. I to prawie na pewno. Zdążę, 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 zdążę. Zdążyłem. Ach! Kurczę, niepotrzebnie. Eee. Nie, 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 nie. Ale wiedziałem, gdzie idą. Wiedziałem, gdzie idą. Dobra. Stawmy znacznik tutaj. Nie jest idealne miejsce. Wow, ale ktoś poleciał. Jakby tu sprytnie ich podejść. Żeby ich podejść. Też nasz, dobra. Trzeba by się tu wbić, to byłby dobry pomysł chyba. Czy dam radę? Kurde, nie wiem, czy dam radę po lewej. A, za dużo myślisz, chłopie! Kurde, przygwożdżenie z przygwożdżeniem. Kurde, ludzie nie umieją granatami rzucać. Próbujemy tu się przyczaić. Tam odzywa Skype, ale to nic nie szkodzi. O, rany. Dopadłem go tym granatem, czy nie? Słyszycie ich po lewej? Ja ich słyszę.
Dobra, kurde, z czujników ruchu nie mam.
Uwaga na ogień snajperski, odbiór.
Okej. Skończy mi się ammo. Okej, idą od tyłu. Holender. Mam nadzieję, że ktoś się na mnie zrespawnuje. Aaaa! Czy wygraliśmy, czy przegraliśmy? Wygrał! Twój zespół wygrał. Wybaczcie to. <laughs> Się zawsze podniecam jak dziecko. Wynik taki sobie, ale bardzo przyjemnie się grało. Widzimy się w następnej rundzie, prawda? Tak jest, mam nadzieję. A, nie zdążyłem. God damn it. Ej, witam was serdecznie ponownie. Ja cię kręcę. Wyrabia. Nie lubię grać szturmowcem, ale pomyślałem sobie, że zrobię delikatną zmianę. Szturmowcem zagram. To już martwy jest, okej. Gdyby tu pobiec. Strasznie dużo szturmowców mamy. Nie mogę wyjść. Holender. Proszę bardzo, proszę bardzo. Nie? No to ja idę. Ja tam kogoś nie widziałem. Oła. Kurde, ludzie są ode mnie dużo szybsi. Nie jestem przyzwyczajony do tej pukawki. One zupełnie inaczej działają, kurde. Ach, ale za to pięknie nos, nos, nosi kulę ten sprzęt. Kogoś widziałem? Dobra. Dobra, następny. E, fajnie się z tego strzela. Jeszcze można sobie tutaj... Ajajajaj. Tylko mam, nie mam żadnych unlocków praktycznie, tylko ten jeden celownik. I on jest, on jest za mocny na, na, na te dystansy, którymi tutaj się musimy borykać. Może się uda kogoś ocalić. Mógłbym sobie jajko uciąć, że trafiłem kolesia w głowę ze dwa razy, ale dobra. Na razie spokojnie w miarę. Team Deathmatch, jak zwykle. Jak zwykle na Zjednoczonych Republikach grania.
O, ale koleś ładuje. Chyba się coś zacięło. <laughs> Tutaj. Albo klient ma jakiś mega magazynek. Dało się przebiec. Trochę za dużym łukiem chyba, co? Myślę. Trzeba się powiedzieć, nie uda mi się wbić tutaj na drabinę. Chodź, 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 chodź. Nie? No nic. Z tej strony też bezpiecznie. Oj, ta runda się szybko skończy, coś mi się zdaje. O, wow. Jak mi wyszło z punktami? Miałem chyba niezły tam w paru miejscach ten wynik. A taki chyba sam jak ostatnio. Okej. Zobaczymy się zatem w kolejnej rundzie. I tym razem wybiorę jeszcze coś innego. A, żeby było urozmaicenie. Co mi tam? Widzimy się zatem za chwilę. No jak obiecałem, tak zrobiłem. Wow, gram teraz z supportem, a używam A S V. Jakaś asysta prawie swojego trafiłem. Roz... Tak, tym razem w trybie rush. O, ktoś tam idzie. Tu mam snajperów, więc z tamtej strony jestem bezpieczny. Tak mi się wydawało, że byłem bezpieczny, ale nie jestem pewny. A, jestem jednak bezpieczny. Dobra. Kryją tą stronę. Powinienem bardziej bliżej stać tego mm, przekaźnika, żeby go bronić, ale powiedzmy, że kryję tą flankę prawą. Prawą z tego punktu widzenia. Na wszelki wypadek zostawmy tu Claymora, gdyby się przebił przez snajperów jakiś wróg. Dobra. Niewiele się tu działo. Niespecjalnie ta broń mi przypada do gustu, ona ma wiele, niewiele. Okej, udało się. Ona ma niewiele pocisków, a mój... Wiecie, jak ja panicznie czasami strzelam, nie? Tam był ktoś. Widziałem gościa. A żeśmy ruszyli do przodu. Mam nadzieję, że to się nie, nie skończy jakoś źle.
Pozostawię Claymora i spadam stąd. Bo tu coś się chyba niedobrego szykuje. Dobre miejsce, zobaczcie. Tam jeżeli postawię Claymora, to nic mi nie wejdzie. A z tej strony moi stoją, więc ja mogę tych, którzy się tu będą gdzieś czaić, strącać. Wow, pod warunkiem, że mnie czołg. Ja pierdziu, no taki miałem plan. A czołg postanowił zburzyć ten budynek. Nie chciałem strzelać przez swojego, wiedziałem, że... Ale jak ten koleś? Aha, przyszedł przez Claymora. Weź się, chłopie, nie stój w drzwiach. Przy, przy... Ja pierdzielę, będzie walił w ten budynek jak nic. Nie wiem, co zrobić. Iść stąd, czekać. Taki był szczwany plan. Hmm. Dobre miejsce. No i rozbroili. A ten będzie walił w ten, w ten budynek tym czołgiem. O, nie, nie, nie. No podnieś mnie, chociaż jak już żeś mnie zamordował. Dobra, spoko. Aaaa, jak nie urok to... Dobra, jak stoimy z punktami? A, nie najgorzej, bo cały czas mnie podnosili. Dobra, coś trzeba... Zaraz, zaraz. Dostosuj. Weźmy sobie do licha technika, skoro nikt nie chce, ale trzymajmy się tego A S V. Skoro miało być coś innego, to będzie. No kurczę, odwrót. Jesteś tutaj, tak? Masz. Ja myślałem, że sobie, kurde, że, że ten pocisk nie przeleciał przez okno. Dobra, w końcu go rozwalę. Ja mam tu miny? Mam. Trzeba było miny. Się nabijają, bo z noża zabiłem. Nieraz zabiłem z noża. <laughs> Można nawet sprawdzić na moich statystykach. Kurde, z tym celownikiem. Ach, muszę zmienić coś. No ale dobra. Lepiej chyba byłoby grać z mechanicznym, z tym. Kurde, ale nas pocisnęli. Bo nikt do tego czołgu nie wali. Kurde, sami sanitariusze, jak ja pierdziu. Gięcie.
Znowu ten Abrams, ja pierdzio. Zobaczył mnie przez okienko. No, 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 ale baty, ale baty. Niewiele pomogłem tym inżynierem, co? No niewiele, niewiele. Jak stoimy z punktami? O ja cię kręcę. Kurde, ta E V-ka rzuca jak... Dziadek jakiś będzie, będzie. Ha, mam cię. No nie mówcie, że on znowu poleciał tym. To nasz? Pogubiłem się trochę. No i dupa. Dobra, nasz lata. Ej, nie, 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 nie wspinamy się po drabinie, żołnierzu. Kurde, kamienia na drodze leżącego to przeskoczyć nie potrafi, ale jak tylko drabinę zobaczy, to zaraz się na nią chce wspinać. A, wiedziałem, że tam się wychyli. Taka dobra pozycja, myślałem. Ten celownik mnie wykończy. Straszny, straszny, ale jeszcze nie mam żadnego unlocka sensownego. Holograficzny, kolimator. Wszystko by się przydało. Rozwalili nam A. O. Nie, nie czuję się tu zbyt dobrze. Może się uda tutaj coś. No i już podłożyli ładunek. Kurwa. A, cholera! Zmieniaj ten magazynek, zmieniaj, zmieniaj, zmieniaj. O rany, jaka ta broń jest straszna. Znaczy ona jest dobra, ale jak już się ma jakieś unlocki. O, okej, dobra. <laughs> To była straszna runda. Ale i takie ma, muszą się trafić od czasu do czasu. Spróbuję jeszcze jakąś nagrać jedną. Także do zobaczenia. Za chwilę.
Hej, hej. Tak jak obiecałem, będzie niekonwencjonalnie, znaczy niekonwencjonalnie, inaczej do tej pory niż do tej pory. Zagramy takim snajperem bardzo, bardzo kampującym. Tam siedzą wredniaki, co? Takim... A do licha. Myślałem, że go zabiłem. To jest tym razem chyba skład deathmatch. To znaczy, że są cztery drużyny. A, jesteś mój! Dobrze. Lubię ten budynek. A, uciekł. Bo on ma dosyć dobre pole widzenia i na, na tą całą mapę. I tutaj na ten fragment. To jest support, fajnie. Dorzuciliśmy, mamy ammo, więc luz. W tej chwili, no ten, ten, ten znacznik, czujnik ruchu dosyć bezpiecznie nas, no, w bezpiecznej sytuacji nas tu pozostawia. Chroni nas, mój Boże. Gram snajperem. <clears throat> Cierpię zdecydowanie na niedobór słownictwa, bo się staram skupić na maksa. Ale ten tu... Napiszę mu. Co? <laughs> Stoi tu, wali mi, odstrasza, kurczę, przeciwników. I co to za zabawa, jak on tu wszystkich kosi? Nie? Postawmy ten wskaźnik, znaczy ten odrodzeń punkt. Ja cię kręcę. Tak. Nie jest źle. A! Dał się strzał. Czy tam jakiś wróg jest? Jedyny problem to, że na, po prawej stronie jest jeszcze czterech i będzie po sprawie. Tam nikt nie kampuje? Nie. Tam nikt nie kampuje? Nie. Jak nie kamp rock? Ja tylko kampię, już powinniście mnie znać.
A, chyba zwycięstwo wygraliśmy? Mam nadzieję, że tak. Tak czy inaczej. Mój Boże, ale mało światła było. Mam nadzieję, że jakoś to się udało wam. Dopiero teraz zauważyłem, że nie mam tu światła w ogóle. Ale to idealne dla snajpera. Nie wiem, ile osób zabiłem. Nawet nie patrzyłem. Wow, ale dostałem punktów. No to co? To by było na tyle. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Pułkownik, a jakże. I co? Do rychłego zobaczenia. Jeżeli macie ochotę na więcej, to zawsze coś na moim kanale znajdziecie. A tymczasem borem lasem. <laughs> Czy jakoś tak. Trzymajcie się. Pa, pa. Pa.